Były pożegnania, były rozstania z członkami rodzin czy ukochanymi zwierzętami. Drugi autobus uchodźców z Ukrainy wyruszył z Leszna do Helmond obok Eindhoven w Holandii. To kolejna podróż, w którą zaledwie w ciągu kilku tygodni wyruszyli ukraińscy uchodźcy. Do Polski wciąż napływają uchodźcy wojenni z Ukrainy. W Lesznie, jak i w wielu miejscowościach kraju, coraz bardziej brakuje miejsc noclegowych czy mieszkań na wynajem. Szacuje się, że od początku wojny Ukrainę opuściło już ponad trzy miliony osiemset tysięcy osób. Rozwiązaniem jest dalsza migracja na zachód. Lesznu z pomocą przyszli Holendrzy, bo to właśnie stąd pochodzi osoba, która zajmuje się relokacją uchodźców. O to, czy są zainteresowani dalszym wyjazdem uchodźców, pytają osoby działające w punkcie pierwszego kontaktu w stacji Biznes. Na ten moment stacja w kwestiach relokacji współpracuje z Hiszpanią, Szkocją i Holandią. Uchodźcy, którzy wypełnili ankietę chęci wyjazdu, czekają na informacje. Gdy zbiera się ich wystarczająco dużo, wkraczają Holendrzy, którzy wysyłają do Leszna autobus. Autobusem przyjeżdżają również dary z Holandii. Tym razem było to jedzenie, które trafiło do Banku Żywności. Co ważne, nie jest to wyjazd do pracy. Pierwszy autobus przyjęły rodziny goszczące. osiemdziesiąt sześć osób, które wczoraj wieczorem wyruszyły do Holandii, trafi tym razem do dwóch hosteli, w których będą mogli przebywać kilka miesięcy. Na miejscu strona holenderska pomoże im znaleźć pracę.